Jesteśmy z Nieporazu, uczestniczymy w kiermaszu wielkanocnym. Przygotowałyśmy ciasta. Są tu różne cztery gatunki ciasta, y, są w każdym opakowaniu. Są kurczaczki ro- zrobione z orzechów, y, są baranki i ozdóbki. I to wszystko, Palmy. Wszystko robione własnoręcznie. Są palmy, które już się sprzedały, a tam są takie ozdoby, można je zawieźć na przykład na cmentarz.
Dziewczyny był bardzo dobry.
Żurek jest pyszny.
No, na bogato.
Ja już tu męża karmię. O.
Właśnie widzę, że już tam wcina.
Ile tam na chwilę? Mhm. Znaczy nie. A słuchajcie się, no tu jedna pani mówi, że dwa tygodnie pusto. Ja mówię, rany boskie, babo to.
Zimno, nie? Kurka, bona. A miało być dwadzieścia stopni ciepło.
Miało, miało być, miało być pięknie.
Jakby nie było wiatru, to tak.